Witam was w pierwszym odcinku z serii Pingwin Pack dwa. Będziemy tworzyć nowy świat. Nazwiemy go... No, nowa przygoda. Niech będzie. Przetrwanie. Skrzynię bonusową sobie włączymy. Na kody nie zezwalamy. Tryb świata domyślny. Dobra, tworzymy nowy świat. No i to będzie kolejna nowa seria na YouTubie, bo ostatni Pingwin Pack się skończył, bo mi się nie podobał, ale do tego Pingwin Pack dwa dodali nowe mody. I ciekawe, jak nam pójdzie. Świat się robi. Trzeba czekać. To ja sobie wezmę gumę. Już się zrobił świat. Skrzynia nasza od razu. Nawet bardzo dobre itemy dostaliśmy w niej. No to ten kilof nam nie, to nam nie będzie potrzebne. Wyrzucimy to. Dobra, w sumie to i tak trzeba wziąć wszystko. Teraz wyrzucimy niepotrzebne rzeczy. No i idziemy po drzewo. Dobra, drzewo ścięte. Teraz nie będziemy raczej się zagłębiać. No, myślałem, że to jakiś potworek. Nie będziemy się zagłębiać raczej w lodowy świat, w zimę. Pójdziemy tu, wydobędziemy sobie trochę węgla. Mały lak. No, więcej węgla. O właśnie, a propos. Pomyślałem sobie o poziomie trudności. Owce. Owce się nam przydadzą. Na łóżko. Gdzie owca? Ej, zginęła mi owca. A tam ucieka. Dobra, mamy już na łóżko. I będziemy mordować reszty owiec. Pościnamy trochę drzew, wybudujemy dom. Tak pewnie się zakończy pierwszy odcinek. <coughs> Przepraszam. Tak pewnie się zakończy pierwszy odcinek.
Dobra, zebrałem trochę drewna. Bo chyba też nie będziemy budować takich domów na powierzchni, tylko się gdzieś w skałę, w, w skałę wkopiemy. Na przykład tu. W ogóle włączyłem stoper. A włączyłem. To jeszcze mamy trochę czasu. A to, to też nie wiem, czy to będzie na pewno moja baza na stałe, tylko to może być też taka pierwsza baza. Tak sobie możemy okno wstawić. No to dajemy, kopiemy. Dobra. Załóżmy, że na razie nasz domek będzie taki. Jeszcze to skończę. O, tutaj pochodnia, pochodnia. Tu będzie okno, pochodnia. No i tak, skrzynia. Crafting. Crafting może być tu. Też zrobimy piecyk. Mm, no i jeszcze zrobimy sobie miecz. Musimy sobie zrobić mieczyk. No i tak mi się wydaje. Ten odcinek na dzisiaj skończymy. To będzie taki krótki przygotowawczy, a w następnym już wyruszymy w prawdziwą podróż i przygody. No to do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć. Tutaj zbudowaliśmy już nasz pierwszy dom. No i do zobaczenia w następnym odcinku.